Cześć kochani, właśnie siedzę i czekam na moją siostrę, ponieważ zaraz jedziemy na wystawę świnek morskich. Ja nigdy na takiej wystawie nie byłam i jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. Moi drodzy, już jestem w samochodzie u mojej siostry. No i jedziemy do Małogoszczy, tam będzie ta wystawa. Moja siostra sama ma świnkę morską rasową, a jaką, to później wam pokażę, jak już y, dojedziemy na miejsce. Dojechaliśmy, moi drodzy. Ja jestem pierwszy raz na takiej wystawie świnek morskich i jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać. W ogóle nigdy nie byłam na żadnej wystawie jakichkolwiek zwierząt, więc zobaczymy, jak to będzie. To będzie się odbywać w tym budyneczku. O, tutaj za mną ten żółty. A oto sala, gdzie będą wszystkie świnki.
Jakby ci spadnie zaraz.
Wyciągamy świneczkę.
Chodź, chodź kochanie.
<laughs> Oj, to jest Abi.
Chodź.
O, i idziemy do klateczki, hop.
Skakuj. Tam nie chcieliśmy iść, nie chcieliśmy tutaj być.
I teraz Abi dostanie sianko, tak?
No, babo. O, tak właśnie.
O, pięknie.
No nie macie.
Świnia schowana.
Nie macie w zasadzie.
Myszko! Spójrzcie, jakiego fajnego, włochatego sąsiada ma nasza Abba. Chyba się troszeczkę boi i nie chce się tutaj pokazywać. Oj, chyba biedactwo się naprawdę boi, bo tak szybko dyszy. Na razie go zostawię. Może się jeszcze przyzwyczai tutaj do tłumu.
To jest taka lista.
Katalog. Katalog y, prosiaczków, które będą.
Mhm. Nasza Abba jest na dziewiątym miejscu w klasie baby. Ona jest jeszcze malutka, bo urodziła się w grudniu, więc to jeszcze jest dzieciak. <laughs> Kochani, sąsiad Abi się troszeczkę mniej chyba boi. Jest taki słodki. Spójrzcie na jego oczka. Słodkie, prawda? A tutaj jest na pewno więcej niż jedna świnka. Tylko nie widać, gdzie jest koniec, a początek jednej i drugiej świnki. No. <laughs> A tutaj, kochani, spójrzcie, jaki fajny transporterek z szalonego chlebika. Ała, jak mnie ugryzła.
Bo ona chce do klatki jeść.
Ona nie chce być u mnie na rękach.
No mówię właśnie.
Świnka mojej siostry jest to świnka non-self koloru lila tan. Nie wiem, na czym to wszystko polega, ale jest rasowa. A tutaj, kochani, są różne ulotki z produktami dla świnek, długopisiki. O, spójrzcie, nawet smyczka tutaj jest. Mm, jakieś jedzonko suszone. O, proszę bardzo. I tak na całej długości tego stołu. A tutaj są świneczki z takim y, futerkiem, widać, że jakby y, jeżykowatym, <laughs> ale są bardzo słodkie. Spójrzcie, tu jest jedna taka świneczka. Mm, takie ma fajne futerko, biało-czarne. A tutaj są drugie świnki, już z innym futerkiem, ale to ten sam rodzaj.
Jedzenie. Telefon, przerażasz mnie. Na Abi jak robię, to pokazuje, że kot. Tam robiłam, to pokazuje, że pies, a tu robię, to pokazuje, że jedzenie.
Spójrzcie, jaka ładna świnka będzie wyciągnięta.
Nie, nie. Ją tak. W drugą stronę, tak.
A tak. <laughs> Tak pod włos go.
Pod włos, tak.
<laughs> Jest, słodki jest.
Boisz się? Czy on się boi?
Takie świneczki wyczesuje się pod włos. Ym, tutaj widzimy wyczesywanie świnki takim specjalnym grzebykiem. O, tu jest taka malutka świneczka w pudełku. Hmm. Piękna świnia, no przepiękny jest. Przepiękna świnia, no. Nie mogę się aż skończyć zachwycać tobą. Taki maluszek.
Po jedzenie jakieś, nie?
Prawdziwy kawosz zawsze znajdzie czas na kawę. Spójrzcie, jakie tutaj są słodkie świneczki. Trzykolorowe, piękne kolory mają. Śliczne są. Tutaj tak samo, trzykolorowe świnki. Mm, szczerze mówiąc, nie wiem, co to za rasa, więc nie powiem wam, ale są bardzo ładne. Śliczne są. <laughs> Bardzo mi się podobają. Przepiękne. O, a tutaj takie trochę jaśniejsze, ale też widzę trzy kolorki. Jedna ma, a druga, druga chyba ma tylko dwa. Przepiękne są. O, a tutaj takie trochę ciemniejsze. No, przepiękne, śliczne są te świnie. Znalazłam taki przepiękny okaz świnki morskiej. Ma piękne, wyraziste futerko. Przecudny. Zobaczcie, zobaczymy bliżej tą świneczkę. No jest piękny. Bardzo ładny.
Przed nami taka świnka, kudłata troszeczkę, jest wyczesywana przez swoją panią. No, mi się bardzo podoba. Piękny kolor. Prezentacja świnki. O, tutaj ma koperek. Piękna jesteś. Czy piękny, bo nie wiem, czy to samczyk, czy samica. Tutaj uwaga, żebyś nie zeskoczył. Fajne masz futerko. Śliczna świnka. Rasa jest w ogóle.
Steady.
Mhm. Pięknie. I to ją się głaszcze pod głos, tak? No, słodka jesteś. Czy to on?
On, no.
On. Ty jesteś słodki.
Proszę, może.
Spójrzcie, prawdziwa świnka niedźwiedź. Jest ogromna. Ja na żywo ją widzę i po prostu <laughs> zachwycam się nią. Nigdy takiej świnki nie widziałam. No, przepiękna jest. Śliczna świnka. No, piękna mordka. Po prostu pierwszy raz widzę taką świnkę. Kochani, a tu jest świnka, która waży kilo dwadzieścia. <laughs> Wygląda jak kot, a nie jak świnka morska. No powiem wam, ciekawa rasa, bardzo. <laughs> Moi drodzy, świnka jest teraz przygotowywana, aby stanąć przed komisją sędziowską. Właśnie tak czyści jej się futerko, żeby ładnie się prezentowała. O, chyba jest nawet szczęśliwa z tego powodu, bo to jest jak głaskanie jej. <laughs> A teraz pokażę Wam świnki skinny. To jest na przykład skinny, taka <laughs> łysa dosłownie, tylko troszeczkę futerka ma na nosku i na uszkach. Świnki bardzo delikatne, więc chowają się w sianku, ale mam nadzieję, że jeszcze zobaczymy inne. Tutaj jaka ciekawa skinny z takim noskiem włochatym i brwiami ucieka, bo chyba się boi albo jest jej zimno. Ciekawska świnka morska w ogóle nie ucieka. Taka jest otwarta, nawet je przy mnie. No, świnki to jak ludzie, różne mają charaktery, prawda? Brązowa skinny z włochatą mordką. Kolejna słodka skinny. Kochani, Abi chyba chce się zaprzyjaźnić z innymi <laughs> świnkami, bo tutaj chce się włamać. O. <laughs>
L dwa X Czyli co, to takie, to, tą oprawę taką?
Przygotowywujemy się, bo zaraz tutaj nasza Abba będzie oceniana przez komisję sędziowską i czekamy na swoją kolej.
To trzeba było jej trochę tyli, kupię ją to.
Z dorosłym futrem jakby. A to już dzieciak, a...
Dobre geny.
No i dobrze, no i co dalej? Kondycja bardzo dobra. I chcę jeszcze full. To ma ten. Ten, ten, ten tego ma chłopaka.
Dzięki bardzo. Chodź, Wiel. To jest Fox?
Kolejni sędziowie.
Bardzo dobre uszy. Doskonale oczy.
Doskonałe oczy.
Nieco długa głowa, a uši čumá. Uši nos.
Nieco długa głowa i wąski nos.
Mhm.
Świneczka mojej siostry otrzymała bardzo dobre noty i mam nadzieję, że no, może coś wygra. Zobaczcie, z jakim pięknym futerkiem świnka jest oceniana. Co trochę przyjeżdżają nowe osoby z nowymi świnkami i powiem wam, że coraz ciekawsze są te świneczki. Kochani, to nie jest peruka, to jest świnka morska, to jest żywe zwierzę.
Ja też bym była znudzona tak wszystkimi wystawami.
No nie powiem, interesujący okaz. A tak pielęgnuje się futerko świnek długowłosych, żeby im się nie pokudłało. Sobowtór naszej Abby, ale z takim dłuższym futerkiem. Moi kochani, oto świnka wilkołak, chyba tak potocznie jest nazywana, bo tak słyszałam, że o tych świnkach tak się mówi. Jej futerko jest takie jak z drucików, takie ostre, filcowate, takie rzadkie widzę tutaj, ale ogólnie jest przyjemna i podoba mi się. Kochani, a tutaj jest pudełko pełne słodyczy. Jak przechodziłam koło tego pudełka, nie mogłam przejść obojętnie. Spójrzcie.
Spójrzmy jeszcze, co jeszcze jest tutaj dla świnek. Bardzo mnie ciekawi ten ręczniczek. Co to jest? Mm, to jest takie legowisko dla świnek skinny, moi drodzy, żeby się miały gdzie przytulić i ogrzeć. No, fajna rzecz. Mm, bardzo mi się podoba. Moi kochani, tutaj są owocki liofilizowane. Tu mam żurawinkę. Tutaj e, jest ananasik. E, a tutaj jest truskaweczka. Spójrzcie na te owocki. One są e, poddawane procesowi mrożenia e, i wyparowywuje z nich woda. E, a tutaj są różne liście dla świnek do jedzenia. Do koloru, do wyboru. Tutaj, kochani, widzę jeszcze medale. To pewnie medale za pierwsze i drugie, trzecie miejsce, jakie można tutaj zdobyć. A tutaj jeszcze są takie puchary. No, hmm. Najlepszy przyjaciel, świnka morska, pisze na szarfach. <laughs> No piękne, piękne puchary. Moi kochani, a to jest najsłodsza rzecz, jaką widziałam dzisiaj na całej wystawie. Przyjechała dziewczynka z mamą i rozłożyła tutaj swoje świnki morskie, e, takie własnoręcznie robione. No, jestem zachwycona. Przepiękne są te zwierzątka. Zobaczcie, jakie mordki. <laughs> Przepiękne te świnki są. E, no, powiem Wam, że zazdroszczę kreatywności. O, nawet takie serduszko jest, jakaś poduszeczka. No, przepiękne są. Tu takie malutkie świneczki w legowisku sobie siedzą. Spójrzcie. <laughs> Słodkie, prawda? Bardzo fajne, bardzo mi się to podoba. Słodkie. A oto świnka owej dziewczynki. Wygląda jak papuszka. Jest prześliczna ta świnka. Nigdy takiej nie widziałam, z takim umaszczeniem i z takim futerkiem. Jest jeszcze jedna świnka, ale siedzi w klatce schowana. Ale możemy podziwiać tą. Zobaczcie, jaką ma mordkę słodką. No, śliczna jest. Słodki ryjek, zobaczcie, jaką ma piękną mordkę. Ojeju. <laughs> Czas na pizzę. Moi drodzy, impreza się już powoli kończy, my się zbieramy. Mam nadzieję, że się Wam spodobał dzisiejszy vlog. Mam nadzieję, że też lubicie świnki tak jak ja. Jeżeli Wam się to spodobało, albo chociaż lubicie te gryzonie, dajcie mi łapeczkę w górę. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.